No to kontynuujemy serię o pasach do broni i dziś przyszedł czas na creme de la creme, czyli najdroższy pas z mojej stajni. A tym najdroższym pasem z mojej stajni jest pas, który widzicie na tymże karabinku Grot, czyli pas od FERRO Concepts. Mam ten, który widzieliście przed chwilą, to jest drugi mój pas od Ferro, a ten, który widzicie tu na dole, to jest mój pierwszy pas od Ferro, który kupiłem, kurde, ze 3 lata temu, mniej więcej, jakoś tak. I króciutko o tym pasie. Dlaczego? Dlatego, że ten pas jest tak naprawdę bardzo mocno podobny do pasa TC Gear, albo może inaczej, pas TC Gear, czyli od Targetsów, gumkę muszę wymienić, jest bardzo, bardzo podobny do tego pasa. Różnice są stosunkowo niewielkie, bo tak, jest mniej tych drabinek regulacyjnych, tu są tylko dwie, pamiętacie, w pasie od TC było ich trzy. Oczywiście pas, tak jak i pozostałe, jest sprzedawany bez kudeków. Ten jest chyba jeszcze chiński, ostatni, który mi został, bo miałem dwa czy więcej nawet. Na pewno jeden mi się całkowicie rozpadł, więc po prostu go musiałem wymienić. I tu mamy kudeka, chyba to jest magpulowy, taki duży. W każdym razie, z czego składa się pas? Z czego składa się pas od Ferro? No więc pas od Ferro składa się z tej przedniej taśmy, tylnej, dołączanej do kolby, regulowanej, dostarczany bez żadnych zaczepów, więc można wykorzystać albo przeplecenie samej taśmy, albo założyć kudeka, albo założyć kleszówkę, albo dowiązać linkę, jak kto woli. Tu oczywiście jest kawał taśmy takiej do regulacji, mniej niż w pasie Templarsów, bo jak widzicie zasadniczo tylko to, co tu widać, tak? A ten to już tak nie do końca, to, że można tę poduszkę przesunąć, ale to zaraz. Więc regulacja jest stosunkowo niewielka. Dalej, mamy nałożoną poduszkę i tak jak Wam przed chwilą pokazałem, jest z takim tunelem tutaj, w którym dość swobodnie porusza się odcinek taśmy. To wszystko jest wykonane z kordury, zarówno górna część, jak i ta spodnia. W środku jest jakaś cienka warstwa taka zmiękczająca, ale bardzo cieniutka, nie tak jak u Templarsu, u TC Gear, prosili, żeby nie rozwijać, że tu jest jakaś siatka czy coś, tylko to jest po prostu kordura z obu stron i w środku jest jakieś delikatne, bardzo cieniutkie wypełnienie takie zmiękczające. Logo bardzo ładne swoją drogą, bardzo mi się podoba ten FERRO Concepts, nazwa pasa, Slingster i to fajne ich logo. I z drugiej strony Mamy symetrycznie, tak? Te końcówki są symetryczne, bo tu na końcu z obu stron mamy doszytą drabinkę regulacyjną. I dzięki temu możemy sobie w pewnym stopniu zwiększyć zakres długości tej taśmy, ale kosztem skrócenia tej taśmy, tak? Bo będziemy ją sobie po prostu przesuwać tu pomiędzy tą drabinką i tą drabinką, czyli jak tu skrócimy, to tu wydłużymy. Jak tu wydłużymy, to tu skrócimy, a jak tu skrócimy, to tu wydłużymy. Zasadnicza różnica, oprócz tego, że tych plastików to jest mniej, o jeden w każdym, jest sposób regulacji. Mianowicie, chłopaki z FERRO Concepts zastosowali coś takiego. Taki metalowy ślizgacz z gumowym uchwytem. To jest drugi wzór gumowego uchwytu. Pierwszy mi się podobał bardziej, bo był z takim oczkiem gumowym, ale to się bardzo szybko niszczyło i zmieniono na to. I jak za to ciągniemy, to otwiera się taka ząbkowana zapadka, która odpowiada za blokowanie tego wszystkiego. Strasznie mnie urzekł ten pas. Wiecie dlaczego? Bo ten element to jest 1 do 1 żywcem przeniesiony element regulacji szelki z plecaków Ellis sprzed 50 lat. Mniej więcej 50 lat temu wprowadzono do użycia taki właśnie oto ślizgacz, tylko że on był regulowany nie za pomocą takiego kutasika ciągnionego, tylko była tam tu gdzie jest nit, czy tam śruba, chyba śruba, to w plecakach Ellis był po prostu dowiązany kawałek parakordu czy jakiejś innej linki i się ciągnęło. No i jak to działa, no to widzieliście. Luzujemy, to możemy przeciągać, ciągniemy w drugą stronę, to się samo luzuje i możemy sobie ten pas regulować. I tak wygląda pas Slingster firmy FERRO Concepts. Świetny pas, bardzo leciutki, kapitalnie wykonany, ze świetnych materiałów, w różnych kolorach widzieliście, mam Coyota, mam Woodlanda, są jeszcze inne kolory, tam ich jest chyba z 6 albo 7 i przy okazji absurdalnie wręcz drogi. Ten pas jest niestety bardzo, bardzo drogim pasem. Świetnie zrobionym, świetnie zaprojektowanym, ze świetnych materiałów, ale kosztującym krocie. A jak działa na karabinie, no to pokażemy Wam za chwileczkę już na strzelnicy. Myślałem, że zrobisz takie przejście dookoła z pokazaniem wszystkiego. Chociaż dobra, już pokazałem Wam ten pas na deskach, czyli mamy Slingster od FERRO Concepts. Jeden z moich ulubionych pasów, no konstrukcyjnie <laughs> jak większość pasów dwupunktowych, tak? Chociaż oni zaczęli z tym ślizgaczem od Ellisa, co Wam pokazywałem. I tu muszę przyznać, że Wykonanie tego pasa, znaczy sam projekt, zastosowane materiały i koncepcja powoduje, że ten leciutki pas, mimo że tu na przykład nie ma, to też Wam mówiłem na deskach, nie ma jakiejś bardzo grubej takiej wykładzinki zmiękczającej, tylko jest jakaś taka symboliczna, ale mimo wszystko to jest tak dobrane, że rozkład masy karabinka jest naprawdę bardzo fajny. Możliwość wyregulowania jest dość spora, więc można sobie dopiąć to wszystko tak. Ja na przykład wolę tu mieć troszeczkę krócej niż dłużej, więc zrobiłem tak jak mam i dzięki temu ta poducha, ta gruba szelka fajnie mi się układa po prostu przy korzystaniu z karabinka. No i co? Jak działa? Już musiał stanąć chyba z tamtej strony, bo słońce. No działa jak każdy pas, tak? Mam go teraz mocno ściśniętego, więc jak sobie będę strzelał z karabinka, jest oczywiście pusty, tak żeby tam nie było, że no nie wiadomo co. Więc strzelam z karabinka, tak? I muszę nagle wydłużyć pas, bo będę robił jakieś przejścia czy coś. No to po prostu odciągam i zobaczcie, ten ślizgacz z Elisa, Amerykanie wymyślili to ponad 50 lat temu, tak? Zobaczcie, jak to działa. Wystarczy leciutko odciągnąć i pod obciążeniem ten ślizgacz przejeżdża sam. On chodzi tu ultra gładko. Pamiętacie, że w tym pierwszym pasie Blue Force Geara na tej grubej taśmie, tej jakiej twoją mać, on chodził z dużym oporem.
Nawet dźwięk był taki.
Tak, nawet to było słychać. Na tym pasie od Łasucha i od Targets Creators, ten TC Gear, tam już było dużo łagodniej, to też Wam mówiłem, że to wynika z taśmy, z jej grubości. To tutaj to chodzi praktycznie bez oporu. Odciągasz i leci. Puszczasz, się zaciska, tak? Genialność ślizgacza z plecaka Elis. Także regulowanie tego jest naprawdę bardzo wygodne. Ten gumowy kutasik też jest fajny, tak jak Wam powiedziałem, pierwsza wersja mi się bardziej podobała, bo była taka troszeczkę tu cieńsza, tu było takie coś jak logo Oakleya, takie otwarte, takie O, przerośnięte O. I był super, tylko one się urywały, więc zmienili na coś takiego i to działa naprawdę rewelacyjnie, tak? Mam wydłużony pas, mogę sobie zrobić spokojnie przejście z ręki silnej na rękę słabą, czy tam ze strony silnej na stronę słabą. Mogę odwiesić ten karabinek, no mogę robić to, co z pasem, tylko tu się to robi bardzo wygodnie, tak? Przy rozciągniętym pasie przekładam karabinek na plecy, zaciągam. Mam na plecach, mogę sobie spokojnie działać, tak? Przy odkładaniu broni strzelam, muszę przejść na krótką, gaszę karabin, przechodzę na krótką, wszystko gra. No jak pas, jak pas, tylko bardzo fajnie zrobiony, z kapitalnym tym ślizgaczem. Ten ślizgacz On oczywiście podniesie trochę masę pasa, bo to jest kawał metalu. Ale ten ślizgacz moim zdaniem chodzi najlepiej z tych wszystkich pasów, które mam. Co prawda ten od TC Gear z tą pętlą, że można tu dociągnąć, to jest rewelka, ale ten, mimo że prostszy, też jest bardzo fajny. Podstawowa wada tego pasa, absurdalna cena. On kosztuje 300? Czy 300 z hakiem jakoś? To jest kosmos, tak? Możecie sobie wybrać, tam jest chyba z 5 czy 6 kolorów tego, albo 7, nie pamiętam, ale cena tego pasa jest kosmiczna. Przy czym kupujecie naprawdę bardzo wysokiej jakości pas. Ten pas ma, nie wiem, 4 lata chyba, coś takiego, tak, wiem, jestem okrętem, czy statkiem handlowym, bandera wojenna jest inna. Dostałem to sobie przypiąłem. Także tak. Pas Slingster od FERRO Concepts. Jeden z moich ulubionych pasów, absurdalnie drogi, bardzo wygodny, bardzo dobrze wykonany, super pas, tylko kosztujący dużo pieniędzy. Tradycyjnie na koniec podziękowania dla wszystkich Was za oglądanie, subowanie, lajkowanie, komentowanie, szerowanie. Ogromne podziękowanie dla patronów za wspieranie naszego kanału w serwisie Patronite. Zachęcam do tego wspierania, będzie nam bardzo miło, jeśli się na to zdecydujecie. I tym optymistycznym akcentem kończymy. Do zobaczenia, mam nadzieję, już niedługo w kolejnym filmie.